O. O proszę.
Tutaj widać, no, wojna kratowa trwa. W pierwszych latach dziewięćdziesiątych latach montowali to, zostało to określenie pierwsza krajowa wojna kratowa. <laughs> I tak wycinali kraty. To już współcześnie.
To nieźle. Cześć. W końcu nadszedł czas na mru,
Będziemy zwiedzać mru z tej nieoficjalnej strony, ale nie będziemy robić tego sami.
bo to nieodpowiedzialne.
Jesteśmy... Tak, jesteśmy dzisiaj z ekipą, którą, z którą już byliśmy na D A K Krzystkowice. Możecie też kojarzyć, bo jest z nami Adam
Pan Adam Sowa
i Marta.
i Marta,
Możecie kojarzyć, możecie kojarzyć Adama z książek, które wam zawsze polecamy. Zapomniane miejsca lubuskie.
ponieważ tam znajduje
Tak, to jest współautor.
współautor i jego fotografie tam się znajdują. Także razem idziemy obejrzeć mru pod ziemią.
Też.
Między innymi.
Tak.
Na wodzie.
I na wodzie, i pod wodą. Także zostańcie z nami.
M R U, czyli Międzyrzecki Rejon Umocniony, to jedne z największych podziemi fortyfikacyjnych świata. Główny odcinek centralny ma około trzydziestu kilometrów, a łącznie wszystkie korytarze sięgają około osiemdziesięciu kilometrów. Fortyfikacje nigdy nie zostały ukończone, a my pokażemy Wam te mniej znane oraz obiekty hydrotechniczne. Zostańcie z nami!
O kurde, bo tu schody były.
Nie będziemy wchodzić, nie będziemy wchodzić, nie mam butów.
<laughs> Nie jesteśmy przygotowani, nie wchodzimy. To co, Adrian? Ty też nie wchodzisz?
Kurde, światła nie mam tego dużego.
Zostało w aucie.
A bo plecak ja mogę dostać.
Ona się świeci. Nie? Tu się świeci cały czas.
Bo ona się włącza tam o ten ten. No, już się świeci. Ja wiem, że ona już chce wejść.
Poczekaj. Mów jeszcze raz.
O.
<laughs>
Trzymaj ten plecak.
Ja standardowo. Brawo! Teraz to musisz już tam iść.
No ty. E, klapka od aparatu. To jej nie zakładaj na obiektyw, nie? Jak ci ją oddam.
Bo chyba założyć tu na głowę, bo wiesz...
Aha, ty już jesteś niżej. O.
Tak, tak, jak nawet spadniesz, to daleko nie zalecisz, nie ma tragedii.
O. O proszę.
Tutaj widać, wojna kratowa trwa. W pierwszych latach dziewięćdziesiątych latach montowali to, zostało to określenie pierwsza krajowa wojna kratowa. <laughs> I tak wycinali kraty. To już współcześnie.
To nieźle.
No i tutaj jest, tu się tu robi wrażenie wejście.
Czy ja muszę się przecisnąć?
No, tutaj przynajmniej dziesięć pięter w dół.
O kurde, tu jakby człowiek się zagapił.
No, dość długo by spadł.
No. A co tam mogło być, że to tak jest?
No, to jest szyb windowy.
Aha.
Niewykorzystany, główny. Widać, jest nieskończony prawdopodobnie.
Ten główny tunel cały, co wszystko łączy.
No, tylko to jest odnoga, nie? Do baterii, do tego, do pętli boryszyńskiej, taka najbardziej... Najbardziej, bo się drzwi właśnie widzę zachowały
Aha.
całkiem dobrze, bo to już jest rzadkość. No ale futryny drewniane to są, to jest w ogóle tak.
O proszę. Ale to w otwór szyb, ten szyb robi naprawdę wrażenie.
To jest to gdzieś wejść z toalety, to była umywalka, to w ogóle była toaleta.
Aha. Aha. To nieźle. Kurde, te drzwi.
Zazwyczaj te szyby mają klatki schodowe obok windy, ale tu nie wygląda, żeby była. No to trzeba tu zerknąć. Wejścia to są podliny zapięcia, widać, że tu schodzą na linach.
Ja, fakty, faktycznie. No. Takie miejsca właśnie są najciekawsze. Jak tak rzadko ktoś tutaj wejdzie.
Fajnie?
Bardzo, no. Tylko krótko.
Czyli nie ma przejścia tam dalej jednak.
E, nie, tam jest szyb win, windy do tych e, korytarzy głównych.
Zapierdzielali ludzie, jeszcze coś tutaj Weź.
A zobacz, Adam, tu mamy kawałek jeszcze zasieków e, niemieckich. Tu mi to ktoś kiedyś mówił, że jak jest drut kwadratowy, to to jest właśnie niemiecki drut. Ten jest kwadratowy.
Aha, to jest, no tak, bo to jest w ogóle słupek do zasieków. Na tym szły druty kolczaste.
Pokażcie.
No, tutaj do zdjęcia nawet ładnie można.
Wybraliśmy się dalej szukać wejścia do podziemi.
No, część jest opisana obiektów, część nie pod ziemią. To się zastanowimy, czy skręcamy. No bo jeszcze potem możemy iść tylko do wentylatora, to jest szyb wentylacyjny i potem już dalej nie pójdziemy bez muzeum.
Aha.
No fajnie by to było zobaczyć, bo to jest ciekawe, nie? Bo to są te hale, gdzie miała być amunicja składowana.
Adrian ma najlepsze światło, dawaj je tu.
Jeszcze mokry?
Nie, ale to jest świeżynka.
To tak nie jak to tu jest?
Nie do, prze- nie do przebicia.
Pierwsze wejście przez siedem trzy sześć. Niestety, z, niestety nieudane, ponieważ zamurowali, widać, że już niedawno. Ale idziemy od drugiej strony przez siedem trzy trzy. Także widzimy się za chwilę. Oto wejście do podziemi. Idziemy zobaczyć, czy nie są gdzieś w środku zamurowane, ale pewnie byłyby zamurowane na zewnątrz. Także
Ale chłód wieje po prostu.
no, proponowałbym kurtki poubierać już teraz.
Ktoś powiedział, będzie pani zadowolona, jak wejdzie tym wejściem. Ale nikt nie mówił, że tu są żaby i ślimaki. Pozdro bardzo. Jest super. W ogóle nie daje, nie daje to wejście w kość. Nie bolą kolana, nogi, uda, łydki. Nic nie boli. Jest fajnie.
A ja w przeciwieństwie do Karoliny powiem, że idąc w półskłonie przez pół kilometra, to daje jednak we znaki.
Trzeba chodzić na zumbę, to by cię nic nie bolało. Miło jest się wyprostować.
Jezu, się zmachałam.
O.
Powiem wam, no, że to chyba będą murować. Będą? No?
Znaczy niekoniecznie, wiesz co, bo tu jest...
Oby nie dzisiaj.
<laughs>
No dzisiaj też chyba nie.
Bo tutaj jest y, wąż, który wodę chyba wyprowadza na...
On był, on był wtedy już.
Aha. I taka jakby przepuścik taki zrobiony.
Ale to już dawno jest.
A.
Weszliśmy do środka i jest po prostu takie wrażenie, wow, jak oni to zrobili. Przecież jesteśmy pod ziemią. Tyle lat temu to zrobili. Znowu to powiem, jak jesteśmy w takich miejscach. Mieli rozmach. Tego nie można im naprawdę ująć. Czy jest taka mgła? Jak to się niesie, nie?
O.
Podać, y, pomóc wam?
Nie, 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 jest okej.
Uważaj, żebyś tu do środek nie weszła, nie?
No wiem.
Faktycznie wodę by się przydało, można by iść środkiem.
A weź stój, to ja zrobię zdjęcie. Naprawdę, jakby jak tu przychodzą malować, to mogliby już coś sensownego, a nie?
Tak?
Ups! Tak się chodzi po mru.
Mamy, mamy mapę.
Mamy mapę, <laughs> mamy G P S, ale tylko w głowie. I teraz moje pytanie, czy to po lewej stronie, to to jest zamurowane przez Niemców, bo chcieli coś robić i nie zdążyli, czy to już jest później zamurowane?
Znaczy, tak dziwna rzecz, to wygląda na później, ale yy, ogólnie, ogólnie no pewnie ktoś sprawdzał, co jest za tym.
A to jest w ogóle coś wykute.
Ale ten. Oczywiście tam też już wykuli. Jest kupę takich korytarzy pod dalszą rozbudowę. Na tej mapie potem możemy zobaczyć. Jest oznaczone, gdzie co miało powstać. Tu jest więcej niezbudowane niż zbudowane. Nie? Po prostu są korytarze, które miały prowadzić kiedyś dalej.
Tak, normalnie ciągnie.
Rafał, uwaga, nie toperz.
Nie toperek.
Ale ładnie.
Tu uwaga.
O, to główna droga. To nie, że to jest woda, nie? Woda,
Mhm.
Garnek.
Ale to jest drugie odwodnienie, tędy też teoretycznie by się dało wyjść.
To bo jest w środku.
O. Garnek.
No to weźmy tam zrobić zdjęcie się. Mówię bardziej do siebie. Jakie ptaki.
I są klatka schodowa.
Skończone.
Czy nie?
Skończone pomieszczenie. To miało być pewnie piętro.
Ale mówię, bo tu się już zaczęły te napisy, także na pewno kiedyś...
Ale to jak zobaczymy na tej mapie, bo ja mam oznaczone, gdzie były wejścia i gdzie nie.
Jezu, widzicie tam coś białego? Powiedzcie mi, że to nie jest, nie jest człowiek.
Nie.
No to są worki jakieś.
Na dwóch.
<laughs>
Ja nie idę pierwsza.
dwa tysiące trzy. To tu dziesięć lat temu mogło być wejście.
To obawiam się, że nie krzyknę. Wiesz, jest tu jest oznaczone jako brak wyjścia, bo się nie dało tu dojść. Nie, to praktycznie to nie wiem. Zobaczymy na tej sprawie. Natomiast jest tu też odwodnienie, które tam minęliśmy i ono też wychodzi na zewnątrz, jakby co. I jest chyba krótsze niż tamto.
To odwodnienie?
No.
Tam
No, możemy sprawdzić. Kurde, jakby...
Jezu, ja się tak naprawdę przestraszyłam. A co to w ogóle? To jak jakaś studnia wygląda.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zobacz. To musiało być wejście z tej strony, no bo przecież nikt by nie szedł tyle, żeby tu popisać. Ty.
Ech.
O, i, i to jest ten szyb, który myśmy w tym pierwszym bunkrze, co byliśmy.
No, nie.
Takie coś widzieliście.
Tak.
Tak, tylko z drugiej, z drugiej strony. A?
W jakim bunkrze? Jaką?
No to dzisiaj w tym pierwszym.
Tam, gdzie byliśmy, w tym pierwszym.
Naprawdę?
Tak.
No.
To taki szyb był właśnie.
Myślicie, że można tam iść?
Patrz.
No, Karol, jak, jak już idziesz pierwsza.
Sprawdzimy.
To chyba z betonem są, z tym, z cementem.
<laughs> Czy coś murowe. W ogóle tu rury spadły z tego odpowietrzenia.
Ale wali.
A to jest bardzo płytko.
No. A poświeć mi tam do góry. O.
Ale ty sam sobie poświecić. No, latarka mi się też kończy potrzebna.
I tam jest ten pancerwerk u góry.
Zakratowane, żeby nie spaść.
Tu mogli wejść, wiesz co? Tu mogli wejść
Polina.
po linach.
Schodowo-betonowe, budowano od razu z windą. Potem tu zaczęto stawiać metalowe, które już dwadzieścia lat temu były w dziwnym stanie.
Mhm.
No są koszary. Nie wiem, co ci goście tu robili.
A S G może.
Wymurować. Jak oni to w ogóle wtaszczyli, nie? Te worki.
Właśnie chciałam powiedzieć w ogóle, jaki sens był targania tutaj tych worków z piaskiem.
Jest mega ciężko, powiem wam. Przeszliśmy nie wszystko, co chcieliśmy, czasu nam nie starczyło. Ale tutaj bez przewodnika nie polecamy wchodzić. Naprawdę. Można się zgubić. Idziemy dalej. Kamerka też chyba zaparowała.
Też.
No, wyszliśmy, jest taka różnica temperatur, że ja mam zaparowane okulary.
Trzymaj.
To też jest zaparowane.
Jak padałem, wszystko chodzi aparat.
Także
Ej, ale ja muszę...
wyszliśmy, jak już jest ciemno, strasznie.
Widzieć muszę.
Uj!
Jezu, jakieś mokre ślimaki na ścianach, ohyda.
<laughs>
To jest moja ulubiona Karolina.
Nie, tylko nie te bez skorupek.
Skorupek, ja pierdolę.
Ja tam nie idę. <laughs>